Ale było wysoko! Widziałem to, wiem co źle zrobił! Maciek! Po prostu nie nacisnąłeś hamulca!
Kurwa, no już wciskałem ten hamulec, no.
Gdzie była noga? Gdzie była noga? Oto jest jak używać hamulca, kurwa, żeby do czegoś takiego nie doszło. Kask Bella. Prosto z dobre sklepy motocyklowe. MX-9. Waga około 1500 gram. No kurde, zajebiście. Też mam fajne orteski, patrzcie. Pierwszy raz w życiu mam takie na nogę. Bliżej podejść, tak żeby było widać pody. Ładnie pracują.
Można klękać.
Można klękać, można szlify walić. No dobra, Maciej, dawaj jakiegoś luźnego vloga jeszcze nagramy.
Oby nie za często.
Jak myślisz, kurde, te nasze jeżdżenie na jednym kole będzie coś z tego?
To będzie powoli, nie od razu.
Patrz, jak mi przecierają kable ten.
Supermoto zbudowano. No i ja mam też trochę, kurna, od tego. Niby to nie ten, ale się jednak przeciera, kurna, kablem.
Może to po to, za tym puszczę.
O, no to jest jakieś rozwiązanie. Poniekąd, ale będzie ci odstawać pewnie, będzie cię denerwować.
Tutaj tak wezmę, spróbuję.
No.
Kurde, no co, dwójeczka i jedziemy. Dawaj, może ty pierwszy cię ponagrywam i później ja. No ile?
Ha. Damy trochę na koło. No to nie?
Mam nadzieję, że dasz czadu, Maciek.
Nie no, abym się nie zwalił.
A czemu masz się wywalić? Różnie to ze mną jest. <laughs> Ale by poszedł. Maxła? Zajebiście. Maca to biegi przebija, to nie umiem. W locie. Kurde, ale lipę odwaliłem. Wczoraj czyściłem kolektor. Już prawie nie widać. Nie no, trochę widać, że był czyszczony. Błyszczy się. Ale czyściłem dziada i śrubki mi się <laughs> podkręcały. Majster to majster. Ja to na stojąco nie umiem w ogóle. Ale zaraz się nauczę. No nie majster, trzymaj, nagrywaj Macławek. No. Idę se ponapierdalać.
Kaskader numer 2.
Idę, zobaczę. Spróbuję na stojąco na koło dać. Bo serio nie umiem. Kiedyś próbowałem, prawie się wyjebałem i mam strach. O, kurwa, leży. Pokaż szybko z kamerką, tak. Luksus. Ale było wysoko. Ale było wysoko. Dawaj tak fajnie. Ale było wysoko. Widziałem to, wiem co źle zrobił. Maciek! Po prostu nie nacisnąłeś hamulca.
Kurwa, no i ściskałem ten hamulec, no.
Gdzie była noga? Gdzie była noga? Oto jest jak używać hamulca, kurwa, żeby do czegoś takiego nie doszło. Ola Boga! Straty! Straty, moi drodzy, w setkach tysięcy dolarów! Rider nie może dojść do siebie.
Nie no, spoko.
Nie no, lekko, lekko.
Poleciałem sobie na ten.
Widzisz, to jest plus tego, że mała prędkość, no nie?
Ale kurwa, no. Aj.
No, brak hamulca.
Miałem tak, wiesz, już, że leciałem sobie tak i
Miałeś ostry pion, ja mówię, ty, on przycierę wali.
kurwa, no mało mi brakowało. Nie wiem, w sumie
Wszystko nagrane, to najważniejsze.
No. A majster tam stoi i się patrzy, mówię, dawaj, biegniemy, materiał, kurwa. Luksus, 2,18. Ale dałeś czadu.
stopą jakąś przyjebałem mocno. Stopy mnie bolą bardziej, wiesz?
Najgorsze jest to, że ty w ogóle o hamulcu nie myślałeś.
Nie, no trzymałem cały czas nogę na tym hamulcu, ale...
Nie, była z boku noga, to ci poszła w dół.
Tak?
No.
A, no to właśnie.
Jest to nagrane. Już łapałeś ziemi zamiast hamulec przyjebać, wiesz.
No i puściłem na końcu, bo już wiedziałem, że...
A pokaż kask. Z tyłu.
Przyszedł.
Nie no kurwa, nawet ryski nie no jest delikatnie. Jak ty to zrobiłeś?
O kurwa!
O kurwa.
Ocie,
Dobra, dojedziesz do domu, majster.
Oh my god.
Trzymaj, nagrywaj, ja nagrywam na Instagrama. MaclaW i przycierki, kurwa.
Straty.
O, buty aż mi poszły.
No, MaclaW to pierwsza przyciera w sumie. Co?
Wiadomo.
Wiadomo. Kurwa, stunterzy.
O, luks, kurwa mać. No to najgorzej, ojej.
Zobacz, czy gdzieś tu leży, to się da przyspawać.
Dobrze to widać chociaż na nagraniu?
O, zajebiście to było.
<laughs> Ale nie poobdzierałem się trochę. Znaczy trochę się poobdzierałem, ale nie dużo.
No.
Kurwa, no już miałem takiego naprawdę piona dużego. Ty, przytarłem tym.
I chuj, poszedł na plery. No tak, no, miałeś przycierę. To była przyciera prawdziwa.
Bo tak już lecę taki kurwa, no nie wiedziałem już co zrobić.
Kurwa, aż teraz trochę mnie teraz przystopowałeś z tą jazdą, ale ja bym nie puścił nogi, ja bym to z hamulcem zdusił. Już teraz cały czas nogę na hamulcu mam jak jeżdżę i mam hamulec odsunięty w ogóle kawałek, że ładnie mi stopa bierze, wiesz? No dobra, dawaj z tymi rzeźbi ten swój z tyłu.
Trzeba poszukać.
Znaleźliśmy <laughs> brakującą część układanki. Mówisz, Marcel, że będziesz to rzeźbił jeszcze?
Nie wiem, no pewnie nie, raczej się nie uda.
<laughs> Dawaj, przytrzymaj. Kierownicę zdarta. Nowe manetki, kurwa mać.
No kierownica to fest się zdarła.
To je rider. No i dobra, nic się, najważniejsze, że nic się nie stało poważnego, tak?
No nie, nawet bark mnie nie boli.
Przy tym. Na dwójce to można napierdalać na kole.
No, śmiało można szorować asfalt.
<laughs> Można szorować dupą.
Chociaż to było na trójce.
To było, no bo widzisz.
Tak, na trójce.
O, jedzie po...
Po wypadku niestety pękła mi ta nóżka od zmiany biegu. Kierownica trochę się skrzywiła. No i trochę się obderłem.